Jak to się stało, że potrafisz zamieniać ból w mądrość i moc? Co sprawia, że twoje serce zawsze pokazuje ci właściwy kierunek? Jak to możliwe, że każdy koniec staje się dla ciebie początkiem czegoś lepszego? Czy to nie wspaniałe, że twoja głębia przyciąga do ciebie autentyczne relacje? Co sprawia, że możesz odpuścić walkę i nadal czuć się bezpiecznie? Ile radości i przygód możesz doświadczyć, gdy działasz z lekkością? Czy to nie wspaniałe, że twoja odwaga w wyrażaniu emocji staje się twoją największą siłą? Jak to się stało, że puszczasz zazdrość i wybierasz wdzięczność za własną drogę? Czy to nie wspaniałe, że twoja intuicja zawsze pokazuje ci prawdę? Dlaczego możesz czuć się bezpiecznie, pokazując swoje prawdziwe ja?